Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. W odcinku, jak widzicie po miniaturze i po tytule, według mnie pełnym absurdów, coś co kiedyś już tam opowiadałem, ale generalnie nie chciałem gdzieś tam zdradzać szczegółów. To dzisiaj, nareszcie, po kilku miesiącach sprawa się wyjaśni. Ja już parę razy to zapowiadałem, ale parę razy zostawiłem wystawiony, aż w końcu kierowca jest dosłownie pod bramą i mogę mu wydać piękne palety, które teraz y, gdzieś tam widzicie. Wczoraj to robiłem do późnych godzin nocnych, ale się wyrobiłem. No dobra, ale dlaczego kierowca wjeżdża na podwórko? Przecież ja bym mu wydał to przed. Sam kierowca nie zamieszany w tą sprawę, no po prostu kierowca. Natomiast wkurzyłem się trochę, bo tam jest bardzo nisko rynna i już kiedyś była urwana, dlatego jak ktoś wjeżdża, to zawsze tam lubię, wiecie, patrzeć, ewentualnie pokierować, bo zawsze samym narożnikiem zabudowy potrafią tą rynnę tam połamać. Ale kierowca bardzo w porządku, bardzo miło mi się z nim rozmawiało. Miałem jeszcze jeden telefon do zrobienia, zjadłem obiad, trochę czasu minęło, nawet bandziorek dostał karmy. Ale zanim wam opowiem całą historię, co, jak i dlaczego, to skoczę sobie do paczkomatu i po jakiś napój. Nie wiem dokładnie co to jest, dostałem tylko wiadomość, że to jest coś do samochodu i że może mi się spodoba. Natomiast dzisiaj tych paczek będzie więcej, bo bandziorek to dostał chyba ze cztery przesyłki. Ja to jestem niecierpliwy człowiek, to od razu odpakowałem i co? I w środku jest ładowarka samochodowa na kratki. Ja kiedyś miałem taką, ale mi kratki połamała. Mam nadzieję, że ta mi nie połamie. Może w busie gdzieś się zamontuje, bo w te w Bawaryjce te kratki to są takie, no nie za mocne, a tej deski to potem mi się nie bardzo chce wyciągać. Dobra, po co ja to odpakowuję? Przecież to wiadomo jak to wygląda. Poza kamerą sobie to podłączyłem tak z ciekawości, ale nową funkcję w telefonie ogarnąłem. Nigdy wcześniej mi się to nie włączało. Zegarek plus kalendarz. Dosyć fajne. Kurde, dobrej jakości to w miarę się wydaje, ale jakby sobie wydrukować tą kulkę i jakiś taki, wiecie, swój uchwyt typowo do E sześćdziesiąt, to wtedy by to ogarnęło, a tak to... No nie wiem, zobaczę. No dobra, ja dalej nie przeciągam, przejdźmy do tych pewnych absurdalnych e, rzeczy, które się wydarzyły. Pamiętacie pewnie film, jak przekładałem tą kostkę, bo chciałem tam postawić kontener. Kupiłem wtedy od jakiegoś losowego gościa na O L X-ie jakieś losowe całkowicie palety. Dla mnie paleta to paleta, nie mam wiedzy na temat palet. Czy ona jest szara, czy zielona, niebieska, czerwona, fioletowa, paleta to paleta. I tyle. Taką wiedzę myślę, że ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi. Niestety ta firma zabroniła mi używania jej nazwy, nie wydała mi do tego pozwolenia. Nie wiem, czy tak mogą, natomiast ta firma znana jest z tego, że lubi chodzić po sądach. Ma dosłownie milionowe zarobki, więc takiego mnie to by w sądzie zżarła od góry do dołu. Więc wysoki sądzie będę używał tutaj sformułowania pewna firma od palet, która jednoznacznie nie wskazuje na żadną firmę od palet, więc w tym temacie myślę, że jestem czysty. Zacznijmy od tego, co się stało po opublikowaniu tego filmu. O godzinie dwudziestej drugiej Do godziny praktycznie dwudziestej czwartej jakiś, wtedy mi się wydawało, że frustrat wypisuje do mnie na WhatsAppa. I to możecie zobaczyć, jakiego typu wiadomości były do mnie wysyłane. Pokazałeś palety, które mają oznaczenie, muszę to zgłosić, proszę o usunięcie filmu, jest to niezgodne z naszymi zasadami. Wskazuje to, że jest to jakiś pracownik tej firmy, nie mam pojęcia. W dalszej części też porozmawiamy o tym, czy to normalne praktyki, że o dwudziestej trzeciej się pisze do ludzi, czy to ta firma tak działa, nie wiem, natomiast no ewidentnie wskazuje to, że jest to jakiś pracownik firmy. Jutro będę się z tobą kontaktować w celu ustalenia odbioru palet. Przykro mi, że to pokazujesz na filmie, możesz mieć duże problemy. Ja to mogę zgłosić, kontakt telefoniczny. Ja mam film pobrany w celach, żeby udowodnić, że nabyłeś te palety nielegalnie. Proponuję tobie polubownie załatwić sprawę, albo sam zgłosisz, albo ja zgłoszę. Mówię, no, no wariat jakiś, nie? O dwudziestej trzeciej, przypominam, zwróćcie uwagę na godzinę. Na koniec jeszcze mi wysłał tego czwartego screena z informacjami wszystkimi, gdzie mam się zgłosić, jak nie, to mnie dojedzie mnie drogą oficjalną. Nie wiem też, co znaczy twoja mama pracuje w Biedronce, więc zna te palety i zasady, że palety są zwracane do... Co, co to ma być? Moja mama nie pracuje w Biedronce. Nie wiem, skąd wziął te informacje, ale chłop pomylił sklepy. Takich wiadomości, gdzie ktoś się za kogoś podaje, straszy policją, sądami, innymi rzeczami, dostaje setki. Tym bardziej, że o takiej godzinie raczej nikt poważny to nie był, ewentualnie kolega typu Jack Daniels mu coś tam podpowiadał. Olałem sprawę. Natomiast tam, był, tam była jedna wiadomość. Będę musiał wysłać ci oficjalne, oficjalne pismo. I po chyba kilku dniach przyszło do mnie wielkie oficjalne pismo. Ten mail jest na tyle obszerny, że wyświetlę go wam na pełnym ekranie. Tutaj już się skontaktował ze mną niejaki pan Antoni. Nie mam pewności i w ogóle nie mam żadnych dowodów, że to jest połączone z tą poprzednią wiadomością, z tym poprzednim numerem telefonu. Pan Antoni twierdzi, że broń Boże i że to, to nie był on. Natomiast co w tym mailu jest tak w skrócie? Wypisane trzy moje filmy z dokładnymi minutami, gdzie widać palety jakieś i żądanie usunięcia treści plus zgłoszenie się do od-, dobrowolnego oddania ich własności. No, jak nie, to sąd i proszę się sądzić o te osiem palet. No, dziwne. Podejrzewam, że to jest taki straszak, takie jakieś tam, wiecie, przedsądowe wezwanie, to nawet nie jest tylko oficjalnie taki mail, ale dla fabuły oddzwoniłem z czystej ciekawości do pana Antoniego. Pan Antoni w, w pogrubionym tekście wzywał mnie do ujawnienia kontaktu do osoby lub firmy, która mi to sprzedała. No, nie jest to zbytnio trudne i jeżeli ta firma naprawdę tak bardzo chce tych palet bronić, to jest coś takiego jak aplikacja O L X i gwarantuję wam, że każdy jak na nią wejdzie, to w ciągu dziesięciu minut znajdzie minimum dziesięć ogłoszeń z tymi paletami, które są gdzieś tam kradzione, więc dostęp do ludzi, którzy gdzieś tam to wykradają i sprzedają, jest bardzo, bardzo prosty. Niemniej jednak odpisałem, że To jest na O L X-ie, można znaleźć bez problemu. Jestem akurat w trakcie montażu tego filmu i robiłem te screeny i poświęciłem zamiast pięciu minut dziesięć. Zobaczcie na te dwa ogłoszenia. Pan Antoni przedstawił się jako pracownik odpowiedzialny za odzyskiwanie nośników poolingowych stanowiących własność firmy. Pomijając wpisanie po prostu palety, to uwaga, możecie wpisać palety i nazwa waszej firmy i macie ogłoszenia stricte tylko i wyłącznie z produktami waszej firmy. Jak okropnie nieskutecznym pracownikiem i w ogóle wydziałem trzeba być, żeby nie robić czegoś takiego i nie skapnąć się, żeby wpisać w O L X-a nazwę waszej firmy. Już nawet nie mówię o paletach i przeglądaniu ogłoszeń. Dosłownie wystarczy dopisać nazwę firmy. To jest naprawdę już... Sami to ocencie. Kolejny punkt. Natychmiastowe zaprzestanie wykorzystywania tych palet, czyli co, ja miałem wyjść po ty-, otrzymaniu tego maila i zrzucić, e, z tych palet kostkę? Jakiś absurd po prostu. Dla mnie wręcz niesamowity i niezwłoczny, ale nie później niż w terminie siedmiu dni od daty otrzymania tej wiadomości. Skontaktowania się z nami i wiadomo, skontaktowałem się jako prawy obywatel. Niestety, e, rozmów nie nagrywałem, więc teraz musicie mi wierzyć na słowo, ale z panem Antonim porozmawialiśmy sobie na ten temat i wytłumaczyłem mu, że zazwyczaj ludzie nie mają świadomości, że kolor palety oznacza przynależność do danej firmy i dana firma ma swoje wewnętrzne zasady i jakąś tam politykę. To jest niezrozumiałe. Zazwyczaj jak się z taką wielką firmą robi się jakieś kampanie reklamowo-informacyjne, żeby ludzi o tym poinformować, jeżeli taki problem występuje. No i pomyślałem, że skoro tego nie robią, to im zaproponuję. Dosłownie za ułamek tam kwoty, która normalnie gdzieś tam na tych współpracach u mnie widnieje, bo nie chce mi się tych palet przekładać, że hej, wpadnijcie, zróbmy odcinek reklamowy, poinformujmy ludzi, że coś takiego jest, że macie z tym problem i że z tym walczycie. I na odpowiedź czekałem trzy miesiące. Po tych trzech miesiącach dostałem telefon, że zarząd nie zaakceptował e, i nie widzi sensu w czymś takim i mam po prostu oddać te palety, więc proszę o adres. Wtedy to mnie tak aż uderzyło. Komórka do odzyskiwania skradzionych palet nie potrafi znaleźć mojego adresu. Wrzucili trzy linki do moich filmów z żądaniem usunięcia treści, a wystarczyło rozwinąć opis i w każdym jednym jest podany mój adres. To jest dla mnie aż niesamowite, ale faktycznie trzy miesiące czekali, żeby uzyskać mój adres. Z chęcią dałem im mój adres, tylko zaznaczyłem, że hej, są wakacje, jest sierpień, ja chciałbym gdzieś tam wyjechać nad to polskie morze, chciałbym jeszcze troszkę z tych wakacji pokorzystać, odbierzmy to we wrześniu. Nie, proszę pana, nie ma takiej możliwości, chcielibyśmy tę sprawę załatwić jak najszybciej, jak najszybciej odebrać naszą własność. No dobra, ciekawie się zaczyna.
Mówię, dobrze, no już trudno. W przyszłym tygodniu dacie radę? Tak, w przyszłym tygodniu możemy być. E, ja tam miałem jechać na tą brygadę kryzys, mówię, pojadę w drugiej połowie sierpnia. Przyszedł przyszły tydzień, czekam, czekam, jest piątek, telefon. Mówię, no, przyjadą. Nie, proszę pana, nie uda nam się w tym tygodniu, przyjedziemy w przyszłym. Przyszły tydzień, kolejny cały minął, zero informacji, a cały czas mnie trzymają tutaj na miejscu. Mija połowa kolejnego, dzwoni do mnie pani niepoinformowana w ogóle o sprawie, podobno ma pan do odebrania palety. Mówię, podobno to wy je chcecie odebrać i straszycie mnie sądem za to, nie? No, okej, okay, to w tym tygodniu przyjedziemy. Nie przyjechali. Minął kolejny tydzień i w końcu finalnie kierowca busa do mnie zadzwonił trzy dni temu. We wrześniu. Gdzie trzymali mnie dosłownie cały miesiąc. Zniszczyli mi wyjazd, brygadę kryzys, wakacje. I finalnie i tak przyjechali we wrześniu, gdzie, jak o to prosiłem, było to niemożliwe i trzeba to zrobić jak najszybciej. Także jeżeli ktokolwiek z was ma taką paletę, nawet jedną sztukę, to nie róbcie jakichś głupich rzeczy typu, no nie wiem, niezgłaszanie ich, tudzież porąbanie, pocięcie i tak dalej. Nie wolno takich rzeczy robić. Na moim przykładzie możecie zobaczyć, że działa to sprawnie. Nawet jak zgłosicie te palety dobrowolnie, na żeby po prostu im oddać e, ich własność, no to działa to sprawnie. Półtorej miesiąca i macie temat załatwiony. Nie ma absolutnie sensu tutaj kombinować jakoś w inny sposób. Wysoki sądzie, ja zachęcam do oddawania tych palet właścicielowi. Co do tych wiadomości od tego frustrata na samym początku, który przedstawiał się jako pracownik tej firmy, to skontaktowałem się też, przekazałem sprawę panu Antoniemu i zapytałem, skąd oni mieli informacje. I jego kolega z pracy dostał informację prywatnie, także jesteśmy nadal w kontakcie. Mam nadzieję, że osoba od tych wiadomości się znajdzie, no bo albo to był pracownik, który wyjątkowo niekompetentnie się zachował, albo co gorsza, jakaś osoba, która w ogóle się za niego tylko podawała i naraziła tą firmę na bardzo duże straty wizerunkowe. Także myślę, że czy jedno, czy drugie to jest dosyć taka, no, nieciekawa sprawa. I tak, jeżeli mi ktoś teraz napisze, że ich palety to se przyjechali, ma rację, dlatego ja też te palety wydałem. Natomiast to firma, która zarabia miliony, która cztery miesiące poświęca na kilka palet u mnie, a jednocześnie jest pełen O L X wysypany kradzionymi paletami od ludzi, którzy próbują je rozsprzedawać, gdzie chyba to jest lepsza opcja tamtych ludzi gdzieś tam pościgać. Poświęca ten czas mimo wszystko cały czas mi, no to wydaje mi się to dosyć dziwne. Na sam koniec przyjechał tutaj kierowca z pustym busem, gdzie paliwo, robocizna tego kierowcy, to wszystko jest dla mnie po prostu absurdalne i dajcie znać w komentarzach, czy dla was też, też to jest absurdalne. No jak mi detektor skradli, to ja bardziej chciałem się dowiedzieć i uzyskać sprawiedliwość od złodzieja, a nie koniecznie od osoby, która by nieświadomie ten detektor kupiła, co też ogłaszaliśmy, zresztą Odyńce miały dosyć podobną sytuację. No a tak gigantyczna firma wolała przez cztery miesiące wyegzekwować ode mnie e, chyba dziesięć palet. No, Udało im się, więc pełen sukces się należy. Więc widzicie, jak wyglądają rzeczy w YouTubie, które niekoniecznie zawsze się nagrywa. No bardzo mi zabronili pokazywania tego logotypu, więc ja ten złom, ten w ogóle tamtą część podwórka porzuciłem na trzy miesiące, coś takiego i nie kończyłem tego. Teraz wreszcie mogę to uprzątnąć do końca, bo logotypów na paletach już nie ma. Napiszcie, napiszcie, drugi raz to mówię chyba, ale napiszcie, a ja jedę do domu i widzimy się jutro, bo dzisiaj muszę odtrąbić ten sukces, że po długich, znaczy bardzo szybkim terminie odbioru udało się w końcu te palety odebrać. Dzień dobry kolejnego dnia. Jaki zaspany, on przed chwilą wstał, śpi sobie cały czas albo na tym leżaczku, albo gdzieś tam na krzesełkach tych ogrodowych. Masz coś do powiedzenia? Jak śmiesznie nawet siedzi taki zaspaniec, oczy tylko mruży. Dzisiaj trawa nieskoszona, bo Ziutek napotkał mały problem. I ktoś mi tutaj, czyli Korsir Senior prawdopodobnie, założył rurę, żeby deszczówka leciała na trawnik. Tylko jedna nieprzemyślana rzecz. On wyjechał pół metra i już napotkał rurę i nic więcej nie może zrobić. Nie mam pojęcia, jak go się klika. Home, wrócisz wtedy do bazy? Czy będziesz się chciał obrócić? Bo on nieraz się musi obrócić, żeby zobaczyć, potem się obraca, żeby wjechać. <laughs> Trochę bez sensu, no ale parkuje zawsze tyłem, a kamery ma z przodu. Ojej! Jak ty ładnie wyglądasz na tej trawce. Masz, tu sobie pochrupiesz w wolnej chwili. O, jak się ociera, to aż mi rękę by przysunął. Od rana dzisiaj też porobiłem tutaj trochę porządku. Ułożyłem ładnie krawężniki i kostkę. Pozamiatałem wszystko, bo... O, tu jeszcze jest kubka, która nie była zamieciona. No co dzisiaj? Przede wszystkim złom wywożę. Załadowałem sobie cienki. Pytacie, czy jakim cudem ja ciągle wywożę złom, a jego przybywa. No znoszę go gdzieś wszędzie, ze strychu i tak dalej. Te wszystkie rureczki, praktycznie cały ten złom jest teraz ze strychu. Dwie pralki, to nawet nie wiem, gdzie to się uchowało. No ale taki cienki złom załadowałem, to zaraz to wywiozę. Podjechałem sobie pod przyczepkę i co? Widzicie, jak tu jest jasno? Aż nietypowe. Skapnąłem się w momencie, gdy tu stanąłem i się obróciłem. Jak to daje... Nie umiem teraz skierować tak idealnie kamery, ale o kurde, ała! Daje to tak mocno, że się boję, że tu mi coś wypali w środku, wiecie, wyblaknie to wszystko niepotrzebnie, jak tyle czasu stoi. Trzeba to lustro położyć na płasko. Właściwie to ja nie wiem, co to lustro tu robi i po co ono tutaj jest. Ale jak jest, o, to teraz problemu większego nie będzie. No i podpięte. Światło świeci, jedno, drugie, w porządku. Można jechać na skup. Nie wiem, jak obstawiacie, ale ja obstawiam solidne dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Tak mogę obstawić, bo to same takie cienizny. Trochę nie doszacowałem, sto czterdzieści pięć kilogramów, ale najgorsze jest to, że jest po pięćdziesiąt groszy. No tak słabo to jeszcze, to jeszcze nie było. Co miesiąc to gorzej. Nie wiem, czy to wszędzie tak, czy na tym skupie. pięćdziesiąt groszy.
To aż ból sprzedawać był, ale porządek będzie. Jeszcze szybka wizyta w hurtowni. Michał ma tu do odebrania jakiś tynk, coś takiego, a że jadę do niego z przyczepką, no to poprosił mnie, żebym mu nie wziął. A co mi szkodzi, ja przecież dobry kolega jestem. Tam w hurtowni nie ma co nagrywać, bo jest taki hałas, ale ta przyczepka to katusze tutaj srogie niestety musi przeżyć. Trudno, nie ma tak źle. dwadzieścia worków zaprawy tynkarskiej. U Michała są remonty, może brama będzie otynkowana, może będzie obrobiona. Blaszka na wydechu cały czas mi trzeszczy. Dobra, nie gadam, tylko jadę. Zresztą po zaprawę tynkarską to i ja będę musiał niedługo jechać, bo przecież mam tą właściwie ten mały kawałeczek tylko, ale ściany do otynkowania. Jak mi dobrze pójdzie, to wtedy zrobię całość, a jak nie, to karton gipsy. Niech stracę już ten centymetr tej powierzchni. Michała to już standardowo nie ma tutaj w środku, ale może będzie Michała tata albo przynajmniej Hubert, to ktoś by to ze mną zrzucił. Gotowe i jeszcze wracam z towarem, bo po to tu przyjechałem z przyczepką, także... Ale to już wam na spokojnie w domu pokażę, co kupiłem. Taki piękny piec nadmuchowy od Michała kupiłem. Tutaj leżą jeszcze folie, ale folie są od panelu fotowoltaicznego, bo przed chwilą sprzedałem te dwa, które mi tutaj leżały lokalnie. Do Wieruszowa poszły, także nigdzie daleko nie trzeba było wysyłać. Od razu sobie rozpakowaliśmy i wrzuciłem tu, żeby wiatr mi nie porwał. Piec nadmuchowy, dosyć duży. U Michała będzie teraz zmiana i będzie ten nawiew wulkano, taki wiecie, taki bardziej profesjonalny. No a moja koza to już ledwo zipie i fajnie sobie wymienić ją na taki porządniejszy piec. Bo ta koza, no radzi sobie w miarę z ogrzewaniem, ale no tam już prześwity widać, za chwilę się to urwie całkowicie. Szamot już wylatuje, cały popękany. Jedna wielka tragedia. Tego sezonu podejrzewam, że ta koza już by nie wytrzymała, a łatać to i spawać nie ma absolutnie żadnego sensu. Za cienka blacha. A że Michał stwierdził, że jemu niepotrzebny, no to drogą handlu częściowo płatno, częściowo wymiennego, bo w sumie miałem dać za to pięć stów, ale przywiozłem tego tynku za trzysta pięćdziesiąt i stwierdził, dobra, to już se weź, bo przecież też ma tyle moich różnych rzeczy, kamerkę z Wewora i tak dalej, podwędził, to mówi weź se piec i jesteśmy kwita. No i mi pasuje. Tylko ja tego pieca nawet nie zmierzyłem, ile on ma dokładnie. sto trzy wysokości, a bardziej mnie tutaj interesuje, jak to wygląda. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no to nie, to będzie tutaj kolos. Zdecydowanie większy niż to, co jest teraz. Ta koza i w tą stronę będzie czterdzieści siedem. No nie, no będzie kawał szafy. Metr do góry, przecież ta koza też ma z sześćdziesiąt centymetrów. Jedynie szkoda, że to nie jest płaszcz wodny, bo zrobiłbym sobie grzejniki i ewentualnie nawet jakiś bufor ciepła. No ale nie można, jest to nielegalne. Nie wiem, czy w ogóle teraz w ogóle można takie spawać. W tamtych czasach nie można było z płaszczem wodnym, tylko trzeba było z płaszczem powietrznym. I tam jest turbina, która powietrze wpycha. Ten piec jest odmuchiwany z zewnątrz i wylatuje tędy ciepłe powietrze. Można je sobie gdzieś nakierować. Któreś z tych rurek cienkich i kolanek to były właśnie od wywiewu. Ale ja już nie przeciągam o płocie, tylko lecę na górę i muszę się tu wziąć za montaż magazynu.
A właściwie bardziej to za tą ścianę. Trzeba w końcu rozkodować te przewody, które tu idą. I zastanawia mnie, dlaczego idą aż cztery, a właściwie to tam jest jeszcze piąty. Po co? Po co na tylu osobnych obwodach by tu coś było, skoro tutaj nie ma nic oprócz tego światła? Nie mam pojęcia, może nawet jakbym je jakoś poparował, to dałoby radę trzy fazy z falownika puścić na dół tymi przewodami, tylko muszę zmierzyć, jakie one są grube, a wyglądają na jakieś takie, wiecie, półtorówki. Chociaż nie, tu chyba jest napisane trzy razy dwa i pół. O, to ma sens. Może i bym wykorzystał te przewody. Myślałem, że tu mam gdzieś instrukcję, a instrukcji tutaj nie ma. Czyli musiałem ją zabrać gdzieś na dół. Gdzieś w domu zostawiłem instrukcję, ale jest przecież filmik i to filmik taki łopatologiczny, mało tego, po polsku. Strasznie mi się nie chce, no ale muszę się wziąć i w końcu poopisywać te bezpieczniki. Nienawidzę czegoś takiego po tych, wiecie, po elektryku robić, bo ja nawet nie pamiętam, gdzie tu są wszystkie gniazdka i co, i teraz lataj i sprawdzaj po kolei. Na sto procent dwójka to są światła, a cała reszta to są niewiadome. Wezmę na tej karteczce sobie wypiszę, no i będę dodawał po kolei, co działa, co nie. Niestety, ale ta lampa też mi miga w kamerze. Nie wiem, co jest tak z lampą albo z moją kamerą. Przyniosłem sobie kawę i pierwsze koty za płoty zostały już wykonane. dwanaście bezpieczników mnie czeka. Pierwszy to lampy trawnik. Ostatnio myślałem, że one wywaliły różnicówkę, ale nie. Różnicówkę wywalił zalany przedłużacz. Metodyka za to bardzo jest prosta. Tego paska w rzeczywistości nie ma. To jest ten pasek cienia jest tylko i wyłącznie na kamerze przez tele... W ogóle <laughs> co jest? Jak one śmiesznie reagują z kamerą. No nieważne. W każdym razie pozaświecałem wszystko, co się da i po kolei będę wyrzucał. Teraz powinno zgasnąć światło. Trochę kroków to ja dzisiaj narobię. Piąty bezpiecznik i lecę po kolei. Światło nie zgasło. Tu świeci, czyli gniazdko jedna linia ok. Telewizor świeci, czyli kolejne gniazdko ok. Tutaj stacja się ładuje, jest grid, czyli jest w porządku. I czwarty test to czy działa to gniazdko. Działa. Szukamy dalej. Światła na wprost świecą. Tutaj jedno zewnętrzne świeci, tu przód świeci, to jedno zgasło, ale to ono jest na czujkę ruchu, więc nic dziwnego. I co tu dalej? I wszystko świeci, czyli nie wiadomo od czego. Ostatni test to czy będzie słychać windę. Słychać, czyli piątka, zero informacji. Ale czwórka to było światło na strychu, więc możliwe, że piątka to jest właśnie któryś ten wolny przewód. No nic, iksik. Pospieszyłem się, przecież jeszcze muszę iść zobaczyć, czy to nie czasami gniazdka. Bo tutaj też są dwa gniazdka, ale nie, bo lampa tam świeci. No i dwanaście razy muszę zrobić taki obchód. Nie nagrywam już, trochę kroków narobię. Minęło trochę czasu, zagadałem się z Odynem przez telefon i w międzyczasie sobie gadałem i robiłem różne pierdółki. Nawet ponumerowałem sobie bezpieczniki od jeden do dwunastu i siła lewa, siła prawa. Któryś tutaj bzyczy i prawdopodobnie tak, ten od świateł. Jego już przydałoby się wymienić, bo wiecie, dwadzieścia lat, on już troszkę swojego tam przeżył.
Teraz trochę lepiej. Pewnie już tam styk się gdzieś wypala. W razie czego kartka jest z przerwami na te pięć faz, które nie są podłączone na górze albo są podłączone tymczasowo. Wydaje mi się, że tak czy inaczej, no nie ominie mnie gdzieś tam rozkuwanie sufitu, przewiercenie się do góry na strych i puszczenie takiego grubego, pięciożyłowego przewodu, tylko to musi być tak z cztery milimetry kwadrat, tak mi się wydaje, a później taki sam przewód jeszcze tutaj w dół. Nie wiem, ważne, że mam rozkodowane, być może wykorzystam kilka tych wolnych faz, może coś wykombinuję, a może zrobię książkowo, czyli no przebiję się głównym zasilaniem na górę, a potem nim tutaj na dół wrócę. Zobaczę, pomyślę, ważne, że już wiem co i jak jest podłączone. Jak ktoś mnie obserwuje na Facebooku albo na Instagramie, to widział tą rolkę z bandziorkiem, jak on tutaj pięknie sobie leżał. No i właśnie, paczki przyszły do bandziorka. Jak ja byłem w Niemczech, to przyszły chyba trzy. Jedna była z karmą, także serdecznie dziękuję. Ona od razu jest rozpakowana. Karmę trzymam w piwnicy, żeby było w takim chłodniejszym miejscu. Natomiast dwie pozostałe paczki odpakuję sobie teraz, bo to jest coś, o czym pisaliście mi już od dłuższego czasu. Musicie mi uwierzyć na słowo. Ja wiem, że będzie ciężko, bo karton jest oklejony Vevorem, ale to nie jest paczka od Vevora, to nie jest żadna reklama, nie ma kodów i linków w opisie. Ktoś kupił na Vevorze domek dla bandziorka i mi wysłał, po prostu prywatnie. Zapłacił i wysłał na mój adres. I tutaj jest domek dla kota. Część styropianów i jakiś osłonek już zdemontowałem i chyba będę musiał to oburącz wyjąć. Skąd tu jest ta wstążeczka? Ona aż poza karton wystawała. Tak ta budka powinna wyglądać na zdjęciu. No proste cztery ściany. Bandziorkowi więcej do szczęścia nie będzie potrzeba. Mały domek to i w zimę łatwiej się ogrzać, a do tego ogrzewania też z czasem przejdziemy. Drewniane to wszystko jest. O proszę, nawet jest tabliczka. Biorę się za montaż, nie będę zbędnie gadał. Kurde, każda po kolei ścianka, pewnie trzeba to będzie skręcić i tyle. Jak myślicie, spodoba mu się? Dosyć charakterystycznie to pachnie. Ja wąchałem, nie wiem czy ktoś na timelapsie widział, ale wąchałem te drewno. Ono pachnie tak strasznie ziołowo. Ja nie wiem, czym to jest pomalowane. Mam nadzieję, że to jest farba odpowiednia dla zwierząt i im nie zaszkodzi. No ale swój kącik będzie miał. Będzie miał też ciepło. Nie jest to jakoś bardzo ocieplone, ale w drugiej z tych przesyłek była mata. Mata grzewcza dla zwierząt. Także na zimę podłączę coś takiego i... Co to jest trzydzieści stopni? trzydzieści stopni to trochę ciepło będzie miał. Ale w sumie koty lubią. Zobaczę, to będzie na zimę. Na razie tym zdecydowanie nie muszę się przejmować, bo temperatury jeszcze są bardzo, ale to bardzo wysokie. To myślałem, że jest okienko, ale to jest jakieś takie, nie wiem, no boczne wejście? Nie mam pojęcia. Moje koty domowe mogłyby się tu już nie zmieścić, ale bandziorek możliwe. Chociaż tutaj ma główne wejście, to po co mu to boczne?
Nie wiem, dobra, zrobili, nie narzekam. Całkiem ładny ten domek, no nie mówię, że nie, bo wygląda bardzo uroczo. Tylko teraz najważniejsze, czy się samemu gagatkowi spodoba. Kić, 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 kić. Jest, zobaczcie jak biegnie. Chodź, chodź, chodź. Szybko, szybko, tuptamy. Chodź, domku się dorobiłeś. Po tylu latach tułaczki. Zapraszam do środka. Uwaga, pierwsza reakcja. Styropiany czy domek? Zobacz, jaki fajny domek. Nie, to tutaj. Chodź do środka, chodź. Kić, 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 kić. Bandzior, bandzior, właź tam. Nie, on do głaskania, żeby się przymilać. Ale zaraz go tam wsadzę. Niczego się nie bój, będziesz teraz wsadzony do domku. Zobacz. Tutaj będziesz mieszkał. Wiadomo, że ci położę jeszcze jakąś poduszeczkę, ale zobacz, ja ci teraz tu zamknę. Tylko uważaj na ogonek. Jak ci się twój domek podoba? Nie wie jak wyjść, bo to jest gumowe i on nie ogarnie, że to można łebkiem staranować. Ale zaraz coś rozkmini. Bandziorku, wyłazimy. Kić, kić, kić. O, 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 widzisz? Widzisz, zrozumiałeś jak to działa. Fajne, co? Będziesz w tym mieszkał? Będzie, jeszcze nie wie, ale będzie. No chyba że jest jak każdy inny kot i wybierze karton. To też jest opcja. To tyle w tym odcinku, tym miłym akcentem, przymiarką bandziorka do jego domu go zakończę. Co chodzi za mną, żeby cały czas się głaskać. Jakiegoś takiego ma bzika, a na kolana się pcha cały czas. Dobra, nie przedłużam, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Na razie.